Objawienia Woli Bożej Elżbieta Gas. Ludzie, ludzie, limuzyna na was już bez czekania. Dom wasz daleko, a wy wciąż myślicie, że wszystko jest wasze. Myślicie, że jeszcze więcej dostaniecie. Zostaniecie zaskoczeni, jak wszystko stracicie to, co materialne. Wtedy szybko zrozumiecie, co dla was jest ważne i dużo warte. Już teraz zastanówcie się, co robicie i czy macie rację. Rozejrzyjcie się dookoła was jeszcze dziś. Wyciągnijcie konkretne wnioski. Miecz sprawiedliwości ciosa każdego dosięgnie prędzej czy później. To tylko od was zależy, czy dobre wyciągniecie wnioski, jakie energie są wokół was i jakie są wasze czyny w kontaktach z innymi duchami na ziemi. Czy wasze życie to dojrzałe, wspaniałe owoce, czy zgniłki przejrzałe, nadające się do wyrzucenia na śmietnik? Dalej tkwicie w uporze bezprawdy. Myślicie, że dacie sobie radę w życiu ziemskim, ale pamiętajcie, że to wy musicie udowodnić Stworzycielowi, że żyjecie zgodnie z prawami obowiązującymi na ziemi. Będziecie prosić o wybaczenie. To wy będziecie chcieli, aby wam wszystko zostało oczyszczone. Ludzie, słuchaliście Lucyfera przez swój rozum, a przestaliście słuchać Stworzyciela. Przenicowaliście całe swoje ziemskie życie, służąc ciemnościom zamiast Panu. Swoją limuzynę lepiej traktujecie niż siebie, bo do baku tankujecie najlepsze paliwo, a do swojego żołądka wsypujecie śmieci i brudy z odpadów przemysłowych. Swój dom sprzątacie na pokaz dla innych, a siebie ducha cały czas zaśmiecacie. Ducha pętacie kajdanami rozumu. Żyjecie dla innych zamiast dla siebie ducha. Życia zgodnego z prawami Pana.
Zamiast sławić Pana Boga, chodzicie po dziwnych, ciemnych miejscach i czcicie ciemności. Upadacie, bo czcicie pieniądze i ciągle was do nich ciągnie. O prawdzie i apokalipsie zapomnieliście. Bo wiedzieć jesteście bez chcenia. Tak się boicie, że rozum wam zablokował logiczne myślenie i jasne odczuwanie. Ludzie, czy wy naprawdę jesteście ślepi? Ludzie, czy wy naprawdę jesteście głusi? Dajecie się mamić ciemnością i ciemnym ludzkim duchom. Oszukują i okłamują was, ale to wasza wina, bo jesteście mało czujni. Sami sobie wbijacie nóż w plecy. Strach i stres to oznaki ciemności, zakrywane i utajniane dogmaty, półprawdy ciemnych i ich popleczników, dążących tylko do władzy i do dużych pieniędzy. Ludzie, ja, Elżbieta Gas, wam życzę samych dobrych wibracji, abyście wreszcie otworzyli oczy i zobaczyli, co jest prawdą. Trzeba iść za światłymi wartościami. Prosto, bez żadnych pośredników. Ludzie, weźcie sprawy ważne dla was w swoje ręce. Weźcie odpowiedzialność za swoje zdrowie. Odetnijcie się od ciemnych i ciemności. Wreszcie unoście się do poziomu duchowo istotnego, do lepszego ziemskiego życia. Przestańcie być leniwi. Przecież sami decydujecie o tym, co się z wami dzieje, co się z wami stanie. To, że idziecie na dno, to jest konsekwencja waszych decyzji do tej pory. Pamiętajcie, już jesteście poza wyborem. Jesteście siłą światła zmuszani do rozwoju duchowego. A jak będziecie bez chęci się rozwijać, to zobaczycie przegląd z całego bytu ducha i rozliczenie końcowe.